W szkole Bauhaus były specjalne warsztaty poświęcone teatrowi. Wykonywano na nich scenografię i kostiumy do przedstawień, które odbywały się w Dessau. Zwróćcie uwagę, jak wyglądały te kostiumy. One były zrobione z metalu, z drewna, ze sklejki, z kartonu i one bardzo zmieniały sylwetkę tancerzy. Tu jest taka baletnica, która ma na sobie taką spiralną spódnicę, która się tak wije dookoła i ta spódnica narzucała też jej sposób poruszania się na scenie. Ona poruszała się, okręcała się w kółko i poruszała się po takiej spirali. Bardzo trudny taniec. Powstawały różne rodzaje tańców. Jednym z tańców był taniec matematyczny. Domyślacie się pewnie, że trzeba było coś zrobić z matematyką. W tym tańcu tańczyło się po liniach prostych, które rysowały różne figury geometryczne. My tutaj na wystawie możemy tańczyć po trójkącie, po kole albo po kwadracie. W szkole projektowano różne przedmioty codziennego użytku, między innymi też szachy. Szachy zaprojektowane przez Józefa Hartwiga wyglądają tak bardzo nowocześnie. One nie tylko są proste i nowocześnie zaprojektowane, ale też podpowiadają grającym, jak poruszać poszczególnymi pionkami. Normalny konik w szachach wygląda jak prawdziwy koń. Tak wygląda w bauhausowych szachach. Dyrektor Gropius zaprasza nas do swojego gabinetu. Walter Gropius razem z uczniami zaprojektowali całą szkołę, całą siedzibę, która była w Dessau. Zaprojektował też swój gabinet. Do tego gabinetu zaprojektował meble. Siedzę właśnie w fotelu, który Gropius zaprojektował do swojego gabinetu. Ten gabinet był idealnym sześcianem, czyli wszystkie boki miał równe, miały 5 metrów i ten fotel też jest taki, czyli wszystkie wymiary ma identyczne. Popatrzcie na stolik, przy którym siedzę. Ten stolik na pewno kojarzycie, to jest stolik Lack z Ikei. Do tej pory wszyscy projektanci inspirują się wzorami z Bauhausu. I ten stolik mógł być zaprojektowany przez Waltera Gropiusa, bo popatrzcie, wygląda tak jak fotel, na którym siedzę. Lampa z kolei jest najbardziej chyba znaną lampą ze szkoły Bauhaus, nazywa się lampa Wagenfelda. Zaprojektował ją Wilhelm Wagenfeld i składa się z tej sfery, czyli z koła, a koło, trójkąt i kwadrat to były ulubione figury w Bauhausie. W warsztatach graficznych projektowano plakaty, książki, ulotki reklamujące szkołę. Projektowano także alfabety, czcionki, czyli fonty. Taki alfabet, o którym warto pamiętać, myśląc o alfabetach z Bauhaus, to alfabet Herberta Bayera, który zaprojektował alfabet bez dużych liter, tylko małe literki. Wyszedł z założenia, że skoro nie słyszy się dużych liter, to też nie warto ich widzieć, nie warto ich pisać. To był alfabet z małymi literkami. Drugim bardzo znanym alfabetem jest alfabet Josepha Albersa. Tutaj zobaczcie, Ten alfabet składał się z 9 elementów i z tych elementów można było napisać każdą literę. Na wystawie będziecie mogli też pobawić się alfabetem Albersa. Ja napiszę, ciekawe, czy przeczytacie, co to za wyraz. Ha, trudne zadanie. K, O, T. A tu napisałam Ewa. Ciekawa jestem, co wy napiszecie alfabetem Albersa na naszej wystawie.